Witam wszystkich przyjaciół Harmonia Wody. Dzisiaj chciałem poruszyć temat reinkarnacji. Widzicie, reinkarnacja to jest na tyle skomplikowany temat, ale dzięki błogosławieństwu Bożemu wiemy, jak to wszystko działa. Mianowicie, w prawie jedności zostało przekazane, że na przykład drzewa, one będą kiedyś ludźmi. Natomiast nie dzieje się to automatycznie, bo to zależy od świadomości. Drzewa mają swoją świadomość. I zaczynam od drzew, ponieważ to są bardzo, bardzo dobre istoty. I one nie wiedzą tak naprawdę, że żyją, one śpią. I drzewa są w wiecznym śnie. I jeśli my pomodlimy się o te drzewa, może nie pomodlimy się, może inaczej. Jeżeli byśmy zaczęli rozmawiać do tych drzew, to one by zrozumiały w swojej świadomości, że są drzewami i w końcu zapragnęłyby być kimś więcej niż drzewo. Więc jeżeli drzewo zrozumie to, że jest drzewem, możemy się porozumiewać z tymi drzewami jako ludzie, to wtedy drzewo zapragnie być kimś więcej i drzewo zacznie się ewoluować. To jest ewolucja świadomości, to jest ewolucja tego, co ja nazywam światła. Widzicie, na przykład każdy ma swoją drogę. Weźmy na ten przykład robaczka albo mrówki. Mrówki nie wiedzą o tym, że są mrówkami. Jeżeli my będziemy się porozumiewać z mrówkami, to my te mrówki będziemy mogli uświadomić i pobłogosławić. I te mrówki nie będą chciały być wiecznie mrówkami, zapragną być czymś więcej. I tak samo jest z pszczołami. Pszczoły wiedzą o tym, że są pszczołami. Możemy się o nie modlić. Dużo jest pszczół na świecie. Wiele ludzi kocha pszczoły, hoduje pszczoły. Pszczoły przynoszą miód i dużo tych wszystkich pyszności, które my mamy na stołach i tych błogosławieństw. Ale chodzi tak naprawdę, że pszczoła pracuje tak bardzo mocno, bo ona zna prawo duchowe i ona chce przestać być pszczołą i pragnie być kimś więcej niż pszczoła. Tak samo jest z ludźmi. Widzicie, my mamy prawo jedności, które nam mówi jasno. Służba bliźniemu albo służba sobie. Jeżeli wybierasz służbę bliźniemu i znasz ewolucję, że jesteś w trzeciej gęstości jako człowiek, drzewo jest w drugiej gęstości jako drzewo.
Mrówki i pszczoły też są w drugiej gęstości i chcą być czymś więcej. Więc jeżeli my, ludzie, zrozumiemy, że czeka na nas czwarta gęstość, że jest koniec cyklu i że jest wzniesienie, to my zapragniemy być czymś więcej, kimś więcej i w tej reinkarnacji, w tym procesie wznoszenia świadomości, zapragniemy całym sercem być czymś więcej, będziemy tego pragnąć i będziemy mogli wzrastać. A ze wzrostem idzie zmiana. I ta zmiana idzie ku lepszemu. I wszystkie istoty pozaziemskie nawołują do dwóch rzeczy. Do kochania siebie nawzajem oraz do wybaczania sobie. Więc jeżeli wy będziecie kochać bliźniego, wybaczać bliźniemu i służyć bliźniemu, tak jak nawołuje was prawo do tego, to w tym momencie będziecie wzrastać i będziecie mogli wziąć udział w ewolucji, która ma teraz czas. To nie jest skomplikowany temat, to jest bardzo prosty temat ewolucji na kilku bardzo prostych przykładach. Więc nie wiem, czy wam się to spodoba. Według mnie nie ma czegoś takiego jak ewolucja wsteczna. Człowiek nie może odpokutować, jakby to nazwać, nie może się cofnąć ze względu na swoją nieświadomość do poprzednich wcieleń, na przykład wrócić do drugiej gęstości, bo za to odpowiada karma. I karma nakłada się na człowieka, ponieważ to jest nasza odpowiedzialność, aby wyjść na prostą z naszych błędów, które do tej pory popełnialiśmy. Także tym krótkim wideo chciałem Was poinformować o prawie jedności, a szczególnie o ewolucji i szczególnie o reinkarnacji, bo my jako ludzie stajemy się lepsi z wcielenia na wcielenie i dążymy do czwartej gęstości, która jest już tuż, tuż. Także zapraszam Was do studiowania prawa jedności i pozdrawiam Was serdecznie w świetle i miłości. Cześć, trzymajcie się.